Teraz zrozumiałam, że moje życie jest strasznie nudne. I mówię to całkiem na poważnie. Odkąd usunęli mój stary kanał, moi starsi widzowie na pewno będą pamiętać. Dosłownie nic nie mam do opowiedzenia. Oczywiście nie twierdzę, że w moim życiu nic się nie dzieje, ponieważ posiadam różne sytuacje ze szkoły i takie tam pierdółki, ale to i tak mało, żeby nagrać o tym jakikolwiek film. A dlatego, że nuda mnie tak pochłonęła, postanowiłam poszperać sobie w szafkach w moim biurku. I znalazłam coś, co idealnie się nada jako materiał. A są to moje ćwiczenia ze szkoły do polskiego z klasy szóstej. No, bo wiecie, jak ma się w rękach taką epicką książkę, to chyba wypadałoby ją przejrzeć, no nie? No to oczywiście nie byłabym sobą, gdybym te książki nie przekartkowała. No to sobie te ćwiczenia kartkuję i nagle moją uwagę przykuwa zagięty róg strony sto czterdzieści jeden. A co lepsze, moją uwagę przykuło jeszcze to wspaniałe polecenie. Uzupełnij opowiadanie o Prometeuszu, który przeniósł się do dwudziestego pierwszego wieku, nadaj tytuł swojemu tekstowi. Więc pomyślałam, że w tym filmie właśnie nad tym się zajmiemy. Zapraszam Was teraz, kochani, do wysłuchania mojego jakże długiego opowiadania pod tytułem Balando w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wieku. A ja już nie przedłużam i zacznijmy. Owego dnia w niedzielę, gdy teletubisiowe słoneczko... <laughs> Nawet nie zaczęło, a już się śmieję. Gdy teletubisiowe słoneczko świeciło na niebie, w Hogwarcie Skubiszerków... <laughs> Nie wierzę, że ja to czytam. Pojawił się Prometeusz. Później doszedł do niego Harry Potter i tańcząc obaj Makarenę, zaczęli studiować magię. I wszyscy żyli długo szczęśliwie. Szybko poszło! Ale to jeszcze nie koniec! Prometeusz jak lampa zaczął się gapić na ludzi, jak nienormalny. Po dwóch <laughs> godzinach bacznego przyglądania się mijającym go ludziom, Prometeusz! <laughs> Zaraz, przerwała jedna osoba, wcale nie ludzi, dodała, tylko cza... czarodzi... czarodzii... czarodzii... <laughs> Dokończył ktoś jeszcze. Okej, no to od nowa, powiedziałam ja. Po dwóch godzinach bacznego przyglądania się mijającym go czarodziejom, Pomete, Pometeu, Prometeusz odleciał w kosmos na Nyancacie razem z lodami ekipy i iPhone, i iPhone'em jedenaście X Pro w okularach przeciwsłonecznych, które były zwyczajne, albo nie, magiczne. I wtem Prometeusz wyczarował kapustę i dał Zeusowi z liścia za bolesne kary.
Nyan Cat i Prometeusz oraz Henry, Henry Potter <laughs> odlecieli na Marsa. <laughs> Jest wtedy ekipy. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Nie spodziewałam się, że ja miałam taką bujną wyobraźnię w szóstej klasie. Nie mam pojęcia, co ja sobie wtedy myślałam. Jednakże, gdybym miała to ocenić, to dałabym takie mocne osiem na dziesięć. Bo ortografia, ortografia była okropna. Mimo tego opowiadanie mi się podobało, bo były też momenty, w którym śmiałam się, jak nie powiem kto. Nie mam sensownego sposobu na zakończenie tego odcinka, więc po prostu zrobię to.